A jak to? Najważniejsze.
Grażałem.
Nie. Zaraz. Ma, bij se bramki.
Oni chcą?
No ja czekam na ciebie. Ja czekam na ciebie.
Oni chcą?
No to czekaj, ja, ja tu nagrywam teraz, to mnie nie ma teraz.
Powiedz kiedy.
Jak Weksik skończy weksikować.
Ty widzisz coś w ogóle tam?
Ta, widzę, widzę.
O.
No to git. W końcu ten czerwony nóż do mnie wrócił.
O kurde.
Kurde.
Inter strzelił gola, weszedł do mnie.
I już.
Drugi, pierwszy.
Impel.
Cieszę się, cieszę się.
Jakby co, może się ociszyć, pamiętaj. Bo on, bo on konia chyba wali.
Wszystko jasne.
Pić, palić, konia walić. Oczy się p***. Jakiś...
Eee.
Gra wciążałem.
Nie gram, rozumiesz, że nie gram.
Dobra, robię go Google. River.
O Kuba.
Halo?
No co?
Nie, no nic nie gadacie.
Ja tu patrzę, patrzę ze skupieniem.
Inter! Inter, opisz się.
On jakieś pornosy chyba ogląda.
Ty zaś se robi, chłopie, hamburgery.
Bardziej... A co, hamburgery lub jak się chce robi?
Nie, mam sposób.
O kurde.
Oli, a kanapkę do sera masz?
To tam.
No, nagrywam kuchnię Vexa, więc teraz tam nie gram teraz.
Mogę.
Mam.
Jesteś żadny wpierdol. dwa do dziewięciu.
Smutne.
Pomogę ci.
Dzięki, mordeczku.
Pozdrawiam wszystkich widzów kanału Kuchnia Vexa.
A ja nie pozdrawiam.
Jak niestety nie.
O, no, o, on nimi, on nimi gardzi.
Kurde, ser zamrożony na yy, ten.
Na amen, na amen.
Dosłownie lód aż.
Nie daję kostkę lodu.
Lód, no lód, no lód, no dosłownie. To nie ser, tylko lód.
O kurwa.
<laughs>
Słychać dosłownie krojenie tego lodu.
Te, te, te.
Oli, lecisz tam zmniejszyć temperaturę, bo ten ser jest zamarznięty nawet i w środku.
To. Nie.
Nie.
Lecisz!
Idź zmniejsz temperaturę sera.
A Archa ma Oliwier czy, o, czy Olek?
Oliwier.
Oliwier. Nie, po...
No to no. Debil. Jeden.
Dla siebie.
No dosłownie to jest, to jest, to jest...
Ale żeś prawie pięknego samobuja zasadził.
No.
Ale żeś mnie wybił, tak?
Ale im cię wybił. Ej, Inter, nie ruszaj się przez chwilę. Aj. Inter, pokazać ci coś. Patrz. Zostaw to, zostaw na chwilę. Patrz.
O kurde.
No kurde, ale krejci. Pa, krejci.
Okej.
Wcześniej tak nie, nie mroziła!
Sexy no mi. Nigdy nie strzelisz bramki.
O!
To jest zakład.
O! Trzy na trzy.
Mówiłeś coś?
A, dobra, nie strzelisz pią- czwartej bramki, okej?
Okej.
Nie, no to jest lód. Tego się nie da kroić.
Przecież to odmrozisz potem, no. Jak będziesz piekł.
Ale się kroić tego nie da.
No to kroj to nożem, to kroj to nożem.
O to chodzi. Nożem będzie jeszcze trudniej.
On to nożyczkami.
<laughs>
O, Żał wbił, Żał wbił gola.
Au, ty.
Mega.
Ale to mu były tego.
Aha.
Bo mi tak fajniusią asystę zrobił.
O.
Musztarda jest, Oli?
Sprytne to było, nie powiem.
Ja tak powoli jechałam, żebyś nie zauważył, jak mój nick się ruszy.
A, ja tego w ogóle nie widać, jak się twój nick rusza, Olek.
Oli B!
Ja po prostu myślałem, że stoisz w miejscu i czekasz, aż strzelę ci, żeby obronić, czy coś.
Nie, chciałam zobaczyć, czy też ty będziesz stał i tak powoli, żeby jechałem. Żebyś mm, ty myślał, że ja nadal stoję tego.
Co to jest? Syr.
To to jest serek.
No syr.
A czemu ty to jakby w mikrofalówce w ogóle nie będzie spieczone?
No bo on robi serek topiony.
Nie, to ani bez, to bez smaku.
Hmm.
Czemu na patelni tego nie robisz to?
Bo on zrobi serek camembert.
Jak bez smaku? To jest właśnie ze smakiem.
Z mikrofalówką, ze smakiem mikrofalówki.
Serek camembery, same jaja i sam ser. Dobra, chcecie coś, te fajniusie?
No nagrywam, no, daj mi spokój, no.
Fajniusio.
To Inter dwa na dwa rankingowe.
Pa.
Idę wynieść szklankę z W.
A, jak oni są w drużynie, dwa na rankingowo.
To możemy wyjść. Wyjść sami.
On tam ma cebulę?
Nie, to jest jakieś coś.
To?
Co to jest?
O to czy to?
Wszystko.
To?
No to całe opowiedz.
Wszystko.
To cebula, ogórek, a to jest y, mięso.
Cebulę, to ty masz cebulę jednak, jednak cebula.
No kurde, ja jednak bulion. Jednak Alex Bulion.
Bulion wołowy.
Jestem.
A!
No spoko.
E.
Jeszcze, jeszcze ciepły.
Inter, rób nową grupę i dawaj. I gramy dwa na dwa rankingowe.
Nie no, czekamy.
Nie. Dawaj, zdążymy jedną.
Czekamy, aż Weksi się usmaży.
Dawaj jedną szybki, jeden szpil szybki.
Jeden szpil.
No i Inter szybko, bo czas marnujesz. Czas marnujesz cały czas Inter jakby co. No dawaj!
Spokojnie ty.
No dawaj. Dawaj! Inter. No dawaj szybki szpil. O, Inter!
Zaraz.
A zaraz to będzie weksik ugotowany. Uuu, z jakimiś ogóreczkami. Ech. Ochyda. Prawdziwe kanapki nie robi się z ogórkami. Tylko z weksem i serem i masłem.
Mi se pomidora tam jeszcze dał.
Nie mam.
To masz ketchup w sumie, no dobra, to jeszcze da się przeżyć.
Robi za... On zawsze te same kanapki robi.
Znaczy nie, ogórka jeszcze u niego nie widziałem.
Ja widziałem.
Nie.
Olek mu patrzył w spodnie.
<laughs> Dawaj szybkiego szpila, Inter. Inter.
Dobra. Dajcie znać, jak skończycie.
No majonez.
O, dzięki. Okej, jeszcze raz, przypadkowo nie, jeszcze raz kliknąłem. Tak. Dawaj, szybki szpil.
Kurwa.
A ma, a, a ser?
No niestety, Weksik, wszystko będzie na filmie.
A ser?
Nie, masz to wyciąć.
No jakoś tamten film jeszcze się trzymie na YouTubie, to.
Co to za klopsy są?
Ja on ci to wytnie.
Tamten film jeszcze się trzymie, to. YouTube chyba nie.
Co on kurwa ham hamburger robi?
No ja!
Hamburger.
Z cebulą, ogórkiem, majonezem, keczupem i z serem.
Ten, burger drwala.
Ja, ja. Przypieczonym serem na górze.
Ale dr-, ale w, ale w Rwalu nie było ogórka.
No ale teraz jest, bo to mazowiecka wersja.
To jest, to jest sobie hamburger Vexa sobie.
Mazowiecka odmiana.
A widzieliście hamburger Oleksa?
Zestaw Vexa.
Hamburger Oleksa, jak to brzmi.
Zest, zestaw Vexa to jest.
To...
A, wi-, a widzieliście zestaw Oleksa?
Nie wiem, widziałem zestaw Vexa.
Ja, dobra, ja atakuję Inter.
Okej.
Aj.
To atakuj te Somalia.
A ja nie gram Somalią. Tylko moją mamą. I córka?
A jeszcze więcej tego keczupu, nie żałuj tam.
Nie żałuj.
Mimi.
Jeszcze na te środkowe, bo tam mało cię.
Na pusto mnie trafić.
Nie skomentuję tego.
Też nie skomentuję tego. A tego też nie skomentuję. A tego też nie skomentuję.
Te Dariusz Schulz, co ty robisz, Dariusz?
Ty, Dariusz.
Dariusz Fiut.
Dariusz Schulz.
Kiod. Kiob.
Hiob.
Ej, a daj tam awokado do środka.
<laughs> Awokado.
A myślisz?
Nie mam awokado.
No mango albo nie wiem.
Mango.
Brzoskwiń.
Daj marak mara
Nie mam.
Nie, marchewkę.
marakuja.
Marchewkę.
Nie mam.
Nie daj
Mar
Nie mam.
sos, sos
poma
Hopie!
szefa.
pomarańczy masz?
Ile ty tego dajesz, hopie?
Daj sos, daj sos Vexa,
Nie.
To banan.
sos, sos, sos Vexa daj.
Nie wiem, banany albo banana albo co.
Nie mam.
Albo zrób mieszankę tego ketchup z musztardą.
Musztardę właśnie jeszcze.
Nie mam.
No kurwa, ty jesteś biedakiem.
Hopie, i co to za hamburger, hopie? To w ogóle nie jest przypieczone ta bułka, hopie. Zwykła bułka, no pod lekko podgrzano, syr no roztopiony.
Co za hamburgery powiedz?
Zamiast to na patelnię, hopie, zrobić, żeście zrobił tak.
Pilates.
Oli.
Oli, Oliwier. O!
Degustacja, degustacja, Oli.
O! O kurwa, ale oni się roją.
Jeszcze!
Inter, a ty się ruszasz? Eins, fine.
Jak zimno mi jest.
Real Madrid. U mnie jest ciepło w ciul.
To se, to se zagrzej.
Możesz, Jano, przerwę zrobić.
To se zagrzej w doma, czemu przerwę?
No bo ja będę teraz jeść.
Będzie coś więcej?